No i popatrzcie, moi drodzy, to jest fermentowany twaróg. Tak powinien wyglądać, tak się zachowywać. Mazisty, kleisty, ciągnący się, tak? Fermentowany twaróg. I to jest surowiec do topienia czy smażenia. Ja mówię topienia, bo to nie są temperatury, które określa się jako temperatury smażenia, tylko to, to, to są temperatury topienia. Więc taki twaróg otrzymujemy po tygodniu fermentacji. No tutaj sześć dni. sześć dni. W takiej temperaturze jak teraz, dość ciepłej, dwadzieścia stopni. I nie ma sody. Nie ma sody. Tutaj sody są dwie dosłownie szczypty, tak między dwa palce, dwie takie szczypty po wierzchu posypane, tylko po to, żeby stworzyć lekko zasadowe środowisko, żeby te bakterie, które są odpowiedzialne za tą fermentację, miały łatwiej do startu. I nic poza tym, żadnych łyżek sody. Zapomnijcie o tym. Twaróg tłusty, twaróg tak zwany organiczny, czyli zrobiony bez żadnych chemicznych sztuczek, po prostu naturalny twaróg, który można kupić. No to nie jest tak, że nie można kupić, dzisiaj wszystko można kupić. Także na różnych placykach, w niektórych marketach też są stoiska eko, bio i tam takie, takie twarogi są. Na halach kupieckich zawsze widzę takie stoisko. Także chcecie mieć ser smażony czy topiony, kupcie porządny twaróg, nastawcie go, posulcie, szczypta dosłownie z wierzchu tej sody i czekajcie tydzień. Codziennie sprawdzając, trochę mieszając, żeby to przyspieszyć, ale tylko w ten sposób. I nie ma tam, że dwa dni czy trzy. Nie sfermentuje twaróg w dwa dni. Nie ma takiej możliwości. No chyba że jakaś malutka ilość.